Czy Ty też tak masz, że uwalniasz emocje, pracujesz z tymi emocjami, a mimo to one wracają? Mimo to, że konfrontujesz się z nimi, pozwalasz sobie je odczuć, pozwalasz je sobie wypuścić, używasz różnego rodzaju metod uwalniania emocji, czy Tobie również zdarza się tak, że za jakiś czas one wracają? I znów przeżywasz trudną sytuację i emocje znów zalewają Cię, te same emocje. I znów je odreagowujesz, znów je uwalniasz, znów sobie na nie pozwalasz i za jakiś czas znów sytuacja się powtarza. Też tak masz? Moi klienci często zadają mi pytanie, dlaczego, jeżeli ja tyle już razy uwalniałam tą emocję, dlaczego ona wraca? I nawet to uwalnianie właśnie takie zbiorowe w nas, to jest teraz ostatnio bardzo modne. Ale zadajmy sobie pytanie, po co właściwie doświadczamy tego? Dlaczego doświadczamy trudnego i dlaczego doświadczamy tych trudnych emocji? Po co to jest w ogóle? Tylko po to, żeby nas pomęczyło i żebyśmy popracowali sobie z wypuszczeniem, z uwolnieniem tych emocji. Kiedy zrozumiemy tak naprawdę sens naszego bycia tutaj, że nasza dusza wybiera sobie pewne zadanie, pewne lekcje, pewną przestrzeń po to, żeby doświadczać, żeby się uczyć, żeby wzrastać. Kiedy my zrozumiemy, że przychodzimy tutaj, żeby doświadczyć tego, a poprzez doświadczenie nabrać wiedzy, poprzez doświadczenie wzrosnąć w tym. Bo tak długo, kiedy samo doświadczenie przynosi tylko cierpienie i ból i my się w tym taplamy i nawet później to odreagowujemy, uwalniamy, to to niczego nie zmieni. I później wracamy znowu i znowu i znowu do tych samych emocji i mamy takie poczucie, że to wszystko nie działa. Też tak masz? Też masz poczucie, że to nie działa, że to w ogóle jest do dupy i że w ogóle się nic nie zmienia, a ja cały czas cierpię albo cały czas mam trudno. Dlatego, że nie rozumiemy tego, po co to się zadziewa. Kiedy zrozumiemy sens, czego mam się tutaj nauczyć, co to jest za doświadczenie dla mnie, kiedy przyjmiemy założenie, że wszystko nam sprzyja, wszystko w moim życiu, co się zadziewa, jest dla mnie, a nie przeciwko mnie. I kiedy ja zrozumiem sens tych emocji, czyli znajdę ich źródło, znajdę tą lekcję, znajdę tą informację, w co ja tam uwierzyłam, w coś, co nie jest mną, coś, co nie jest prawdą o mnie. I ja to później powielam tylko dlatego, że Nikt nie powiedział mi, że muszę to zakwestionować. I tak samo oprócz własnych emocji doświadczamy emocji naszych przodków. Skąd one się biorą? No właśnie są zapisem transgeneracyjnym i są mądrością tak naprawdę traum przeżytych przez naszych przodków. Bo popatrzcie, jeżeli nasz przodek doświadczył czegoś bardzo trudnego, to on, chcąc uchronić następne generacje, następne pokolenia, zapisuje program mówiący, to jest niebezpieczne. I dzięki temu następne pokolenia są mądrzejsze o traumę przeżytą przez naszego dziadka, załóżmy. Natomiast my dostajemy w zapisie transgeneracyjnym wszystkie te mądrości, wszystkich ich doświadczeń, wszystkich ich traum, wszystkich ich przeżyć. Natomiast dopóki nie zrobimy porządku i jak będziemy tylko odreagowywać te emocje i uwalniać je, to to nic nie przyniesie tak naprawdę, ponieważ cały czas ten program w nas pracuje. Ale kiedy znajdziemy program, który opowiada pewnego rodzaju historię i przełożymy, uaktualnimy jakby oprogramowanie do współczesnych czasów, bo popatrzcie, kiedy ja na przykład teraz boję się wystąpień publicznych, boję się pokazywać, być może noszę w sobie mądrość mojego dziadka albo babci, która ukrywała się, bo to było dla niej niebezpieczne, która nie wyrażała swojej opinii, swojego zdania, dlatego że za to mogli ją rozstrzelać. Nosisz w sobie pewnego rodzaju zapis, który ma ci służyć i tak naprawdę nie jest niczym złym, dopóki przyjmujesz go tak biernie, to on tak naprawdę może cię bardzo mocno ograniczać i my jesteśmy wypełnieni mądrościami naszych przodków i nie zdajemy sobie bardzo często sprawy z tego, skąd to płynie, dlaczego ja tak mam, dlaczego ja tak czuję, dlaczego ja tak reaguję, dlaczego ja się tak zachowuję. I dopóki opieramy się w emocjach tylko na uwolnieniu ich z siebie, a jeszcze czasami prosimy właśnie, żeby ktoś to zrobił za nas, żeby to ktoś nam to wszystko załatwił, płacimy za różnego rodzaju uzdrowienia na odległość, to popatrzcie, jaki sens ma w ogóle doświadczenie czegokolwiek tutaj, jeżeli te lekcje, które do nas przychodzą, załatwia za nas ktoś inny. To na dany moment poczujemy się lepiej. Owszem, jak uwolnimy emocje, zawsze jest ulga. Nawet zwykły płacz, który dany jest nam do regulowania naszego napięcia emocjonalnego, faktycznie przynosi ulgę. Jak sobie tak popłaczemy, tak naprawdę się wypłaczemy, To przynosi to ulgę, ale przynosi to ulgę na jakiś czas. Natomiast sama rana, sama mądrość nie została ani uzdrowiona, ani zrozumiana, ani lekcja nie została odrobiona. Więc jeżeli my nie zaktualizujemy tych wszystkich mądrości traum naszych przodków albo mądrości naszych własnych płynących z naszego dzieciństwa, nie zaktualizujemy do naszych współczesnych czasów, gdzie tam grożono właśnie rozstrzelaniem, a tutaj blokuje mnie to przed działaniem, przed publicznym występowaniem, to może się objawić w bardzo różny sposób. Dlatego dopóki my nie zrozumiemy mądrości, jaka płynie stamtąd i nie zaktualizujemy tego w naszym systemie, w naszej bazie, w naszej podświadomości, niczego nie zmienimy i będziemy wpadać co jakiś czas przy tych samych trudnych sytuacjach w to samo miejsce trudnych emocji, które będą nas powalać, a one tak naprawdę mają nam służyć. I kiedy my zrozumiemy, że emocje nam służą, ale są miejsca, które wymagają uzdrowienia, uwolnienia, a przede wszystkim takiego update'u, żeby zrozumieć, czy to nadal w ogóle mnie dotyczy, czy to mi w ogóle służy, czyli podważenia całej mojej gdzieś struktury, którą dostaję od moich przodków, ale też którą wypracowuję sobie w wyniku życia tutaj w moim obecnym wcieleniu. Ja nabieram pewnego rodzaju doświadczeń, zapisuję w postaci mojej wewnętrznej mądrości i korzystam z tego jak mojej bazy danych, tak? Bazy wiedzy mojej o życiu. Ale bardzo często my, utykając w emocjach w dzieciństwie, cały czas ten program, ta mądrość zdobyta w trudnej sytuacji, ona determinuje całą naszą tutaj teraźniejszość i przyszłość. No bo jeżeli ja tam nauczyłam się unikać aktywności, unikać ludzi, unikać trudnych sytuacji, ja o tym opowiem w następnym filmiku, o niskim poczuciu własnej wartości, skąd to niskie poczucie własnej wartości w nas się bierze. To jeżeli ja tam nauczyłam się pewnej strategii przetrwania, pewnej mądrości, jak w tamtej sytuacji się ustawić, żeby było mi wygodnie, to ja tu w dorosłym życiu nadal na tej bazie pracuję. Tutaj nadal, jeżeli tak długo jak nie zmienię tego oprogramowania, ale żeby je zmienić, to ja muszę dotrzeć i zrozumieć, o co w tym chodzi. Ja muszę zrozumieć i po to są właśnie emocje, bo kiedy walą we mnie trudne emocje, to to mnie zatrzymuje i mówi: zajrzyj tam i zobacz, skąd to płynie, w co ty tam wierzysz.
Czego ty tam się trzymasz? Bo może to już jest dawno nieaktualne. I jeżeli chcielibyście nauczyć się, jak korzystać z emocji, jak z nich korzystać w sposób konstruktywny, taki, który będzie Was prowadził, Was wzbogacał, Was uwalniał, to zapraszam Was serdecznie na warsztat, który organizuję. To jest pierwszy warsztat z cyklu pracy ze swoją duszą, uzdrawianiem swojej duszy, który odbędzie się 18 stycznia. Wszystkie szczegóły są na mojej stronie internetowej www.terapeutkaduszy.com. Jeżeli chcecie, jeżeli jesteście zainteresowani, napiszcie mi, a ja Wam dam link, żeby dołączyć do takiego warsztatu. Zapraszam serdecznie, bo naprawdę warto zrozumieć, skąd i po co te emocje w nas się pojawiają, żeby transformować je na swoją korzyść i żeby nasze życie stawało się łatwiejsze, lżejsze, prawdziwsze. Także wszystkiego dobrego w nowym roku i zapraszam do przemiany, zapraszam do zmiany.